Cześć, z tej strony Kenneth. Witamy w kolejnym odcinku GraczWatch, prosto z pudła. Dziś prosto z pudła zajmujemy się oczywiście, o tutaj, Playstation Camera, tak? Proszę bardzo, PlayStation cztery. Pudełko, no co tu widać, no. Kamera pozwala wykorzystywać komendy głosowe, oczywiście nie jest do nich potrzebna, bo możecie to też zrobić za pomocą najzwyklejszego w świecie mikrofonu podpiętego do pada. Mamy to zapakowane, wydaje mi się, że troszkę inaczej niż to, co można było znaleźć w Stanach. W Stanach był chyba blister, gdzie było tą kamerę widać po prostu na, na zewnątrz. W Europie poszli w, bardziej w kartonik. Zobaczmy, co jest w środku. Ok, pudełko na razie zostawimy tutaj. Dobra, to na ziemię. Kabelek jest dosyć sztywny, mam nadzieję, że to się będzie trzymało. Mamy tu zabezpieczenie, jeszcze jakieś dodatkowe. Czekajcie, sprób-, spróbuję je, spróbuję je ściągnąć. Ok. Hmm. Sztywna folia, która ma chronić chyba to urządzenie przed, przed popalcowaniem, co niechybnie stanie się w momencie, kiedy będę wam je pokazywał. I teraz tak, widzicie tutaj, mam nadzieję, że widzicie. Widzicie tutaj mamy tak, mikrofon, kamera, mikrofon, mikrofon, kamera, mikrofon. Mamy cztery mikrofony do rozpoznawania mowy. O, jeszcze folia. E, tutaj jest to ruchome. E, poczekajcie, o, niestety światło nie najlepsze. Jak widzicie, tu mamy ruchome, czyli możemy to przekręcić tak, żeby patrzało z, w dół. Możemy przekręcić tak, żeby patrzało do góry. E, bardzo sprytnie to jest rozwiązane. Ale co jest jeszcze ciekawego, e, niech sobie to tutaj leży. E, w tym pudełku powinien być też uchwyt na telewizor. Przynajmniej w amerykańskiej wersji był, więc miejmy nadzieję, że i tutaj nam go nie poskąpili. Ale proszę bardzo, w amerykańskiej wersji w pudełku był plastikowy uchwyt do kamerki. Niestety w europejskim pudełku takiego uchwytu nie ma. Więc to bardzo niemiłe ze strony Sony, że w jednym kraju dają badziewny, bo badziewny, ale działający i plastikowy uchwyt, a w Europie go nie dali. To będzie tyle, jeśli chodzi o unboxing PlayStation Camera. Korzysta ona z, o czym warto jeszcze wspomnieć, o, korzysta ona z specjalnego łącza. Nie jest to już zwykłe U S B, a przynajmniej nie jest do końca ukształtowane jak zwykłe U S B. Jak widzicie, jest tutaj kształt taki yy, zakrzywiony na dwóch końcach, troszeczkę szersze i podpina się ją z tyłu konsoli, więc dwa porty U S B z przodu zostają wolne. No to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
I D audio dot com.